Rozmowy przy kawie, Art Berg Cafe. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. No właśnie, witam w Art Berg Cafe. Dzisiaj kawę pije ze mną w mojej wirtualnej kafejce Stefano Terrazzino. Zapraszam. Art Berg Cafe.
Cześć, właśnie teraz mam swoją kawę. To jest bardzo często na sala treningowa. Jak czekam na kolejny zajęć, między jeden a drugi zajęć, to mam swoją kawę, która jest zawsze bardzo często na wynos. Czarna z mlekiem, czyli biała, bo trochę mleko, bez cukru. Lubię kawę, mnie trochę mnie obudzi i lubię ten smak po prostu. No i teraz przygotowuję właśnie bardzo projekt, który jest bardzo ważny dla mnie, który dojrzewałem długo, bo to jest troszeczkę taki bardzo osobiste, jest trochę biograficzne, ale ogólne o marzenia, o byciu marzycielem. I to wszystko związane z tańcem, śpiew, włoska muzyka przede wszystkim i projekcja, czyli jakaś tam projekcja, scenografia. Będzie to bardziej teatralno-muzyczno. Więc cały czas jesteśmy na sali, tu śpimy prawie i przygotujemy to. No ale na szczęście jest kawa.
Rozmowy przy kawie, Art Berg Cafe.